Cześć moi drodzy, witam serdecznie. Rozpoczynamy seryjkę Dycha w 5 minut i będziemy sobie omawiali dyszki w 5 minut. To proste, te okręty, które są dostępne do gry i je właśnie weźmiemy na celownik. Dzisiaj na celowniku francuska korona krążowników, obecnie jedyna, niedługo wchodzi nam kolejna gałązka krążowników, ale jak na razie jedyny lider Henryk IV, popularnie zwany Heniusiem, Henkiem, Henryczkiem, nie wiem jak wy tam go nazywacie, ale na pewno ta francuska bagieta dzisiaj jest naszym głównym bohaterem. Co takiego posiada ten okręcik? Ale już wam mówię, ten okręcik posiada bardzo fajną żywotność, 53 300 to jak na krążownik duża wartość. Mieści go rzeczywiście o wiele wyżej niż większość staweczki dziesiątkowej. Pozwala nam to wytrzymać troszkę pocisków, ale jak wiadomo, jak Henryk dostanie bułę na burtę, to i może zejść na jednego strzała, więc nie wystawiajcie boczków, bo ten Francuzik nie lubi dostawać po boczku. Lecimy dalej, moi drodzy. Artyleria to 3 razy po 3, 240 mm, strzelające standardowo na 19,1 km, zadające bardzo fajne obrażenia, bo 6200 z przeciwpancernych, 3400 z obeków, można to sobie popoprawiać, ale co najważniejsze, podpalenie gdzieś w okolicach 25%, jeżeli używamy modułu flag, daje nam fajną satysfakcję, że przeciwnik troszkę się kopci i grilluje. A czasami to się przydaje, bo Henryk nie pływa na pierwszej linii, jest raczej takim zaczepno-obronnym ratlerkiem francuskim, który czasami wyskoczy, ugryzie, ale musi zawinąć kuper, bo jakby dostał z buta, to byłoby niedobrze. Torpedy bardziej do obrony, 3 wyrzutnie na każdej burcie na 9 km pozwolą wam jedynie, prawda, co nieco postraszyć przeciwnika, no może go dobić, jeżeli wpakuje się, prawda, w ich zasięg. Przejdźmy do obrony przeciwlotniczej tego oto okrętu. Tak jest, nie ma tutaj szału. Nawet lotniskowcem 8. poziomu będziecie potrafili podlecieć do Henryka. Problem może być wtedy, kiedy chcielibyście się na niego zrzucić. Dlatego, że no rzeczywiście on potrafi kręcić, przyspieszać i jeżeli tutaj wejdziemy już w manewrowość, bardzo płynnie, że tak powiem, mamy 35 węzłów prędkości, do tego dopałkę silnika, do tego jeżeli zrobimy sobie przestawienia steru, to mamy 9,5 sekundy steru i 840 promienia, no to są bardzo dobre statystyki i Henryk może być naprawdę wrednym do trafienia okrętem z dużej odległości. No i dla lotniskowców też nie ma tutaj szaleństwa, bo te pociski przeważnie gdzieś nie trafiają 100%. Taki oto Henryk pod względem manewrowości, a co do kamuflażu to 13 km, no chyba że gracie z legendarnym modułem, bo on wchodzi w zamian tego ulepszenia, a wtedy świecicie się z ponad 15, no ale macie, prawda, szybsze przeładowanie i dodatkowy zasięg.
Jak zrobić tutaj kapitana i jakie są moduły ulepszenia? Już Wam mówię. Okej, moi drodzy, widzicie selfiaczka mojego kapitana. Mój kapitan na selfiaczku pokazuje Wam, że ma obrót wież jeszcze bardziej dopalony, ma podpałkę, ma do tego adrenalinę, ma do tego nadzorcę, to jest must have, już mówiłem na tym okręcie. Kamuflaż osaczony, to akurat kontrowersyjny perk, możecie używać innego w zamian, ale ja wziąłem sobie też tutaj mistrza działonowego i naprawdę to wszystko w tej kombinacji sprawdza się bardzo, bardzo fajnie. Mi się dobrze gra przede wszystkim. Jak tym okrętem grać, bo to jest też ważne i czy polecamy go dla jakich graczy, początkujący, doświadczony. Na początku o tym, jak grać. Na pewno odpada kajtowanie, no bo ten okręt ma rzeczywiście zbyt długie przeładowanie. Nawet z legendarnym modułem kiting będzie bardzo średni, ale przede wszystkim też nie będzie to zbyt skuteczne. Są inne lepsze okręty do kajtowania, między innymi niemiecki kolega na 10. tierze. Popatrzmy też na to, jak nim grać, żeby wchodzić w centrum bardziej ofensywnie. Na pewno ostrożnie i uważać na boki. Na pewno ten Henryk musi wymagać planowanego działania. Na pewno nadaje się do obrony flanki, na pewno nadaje się do puszowania razem z drużyną, ale przede wszystkim okręt wymaga tego, aby uważać na niego cały czas, no bo jak inne krążowniki dostaną z boku i wytrzymają, to Henryk tego nie wytrzyma i o tym dobrze wiecie, będzie zbitym ratlerkiem, który tylko i wyłącznie chciał poszczekać na przeciwnika. Taki oto jest ten nasz francuski piesek na 10. tierze. Na pewno nie polecany dla początkujących graczy. To nie jest linia dla gracza, który rozpoczyna swoją przygodę i stwierdzi, że Henryk będzie pięknym okrętem na początek. Nie, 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 nie. Są inne, potrenujcie. Jak potrenujecie troszkę, weźcie sobie w łapkę właśnie Francuza i na pewno wtedy będziecie o wiele bardziej zadowoleni, bo te francuskie okręty, tak jak dobrze wiecie, boczki mają słabe, ale o tym już dzisiaj mówiłem. Jak oceniam Henryka i jak on obecnie się sprawuje? No na pewno w mecie widzi się go rzadko. Kiedyś naprawdę okręt OP, teraz troszkę poza skalą, że tak powiem, wyparty przez erę radarów, wyparty przez erę wszelkiego widzenia. No i rzeczywiście obrona przeciwlotnicza też czasami potrafi tutaj zawieść. Na pewno okręt sprawia wielką frajdę, bo wyniki na nim można robić ładne, ale co najważniejsze, obecnie nie jest zbytnio popularny. Być może w ramach fali wchodzenia nowych francuskich krążowników wróci już niebawem. Okej, dzięki za dzisiaj. ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Dajcie znać w propozycjach, jaki drugi okręt chcielibyście zobaczyć właśnie w dyszce w 5 minut. Pozdrawiam serdecznie. Hej, hej! A, i na zakończenie takie małe PS. Stałe kamo na tym okręcie jest straszne. Paski biały-niebieski albo niebieski-biały przez całą długość okrętu. No na serio!